Cześć, tu Agnieszka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj propozycja gołąbków w kapuście pekińskiej. Robi się je dużo prościej niż standardowe, ponieważ kapusta pekińska nie musi być tak długo parzona jak zwykła kapusta biała, więc no, szybkie danko. Zapraszam na przepis, do którego użyjemy dzisiaj w farszu 400 g mięsa mielonego wołowego, 100 g ryżu długoziarnistego, jedna cebula oraz przyprawy. Z przypraw ja będę używać czosnku granulowanego, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu, łyżeczki papryki czerwonej słodkiej oraz pół łyżeczki tymianku. Od czego trzeba zacząć? No, należałoby najpierw ugotować ryż, tak aby po prostu on był chłodny w momencie, kiedy będę mieszać pozostałe składniki farszu. Więc ja przygotowałam sobie tutaj już wodę, ona już za chwilę powinna się zacząć gotować. Przygotowuję sobie najpierw ryż. Należy go starannie wypłukać pod zimną wodą. I zawsze tak zaczynamy. Jeżeli gotujemy jakiekolwiek danie z ryżem, to musimy go sobie bardzo dokładnie wypłukać. Ryż płuczemy do momentu, aż woda, która wypływa z tego płukania, jest przeźroczysta. I w momencie, jak woda zaczyna się gotować, ja mogę sobie przysypać ryż i gotuję go około 15 minut. W międzyczasie sobie nastawiłam jeszcze garnek z wodą, żeby sparzyć liście kapusty pekińskiej. Odkrawam tą podstawę i dzięki temu będę mogła ściągnąć liść po liściu delikatnie z całej główki. Na pewno nie będę wykorzystywać wszystkich tych liści. Część pójdzie po prostu do wymoszczenia naczynia żaroodpornego, w którym będę zapiekała gołąbki. Natomiast reszta główki posłuży mi już do zawinięcia gołąbków. W momencie, kiedy woda zaczyna mi się gotować, ja mogę wrzucać do niej po kilka liści kapusty pekińskiej naraz i po prostu delikatnie je sparzyć, tak żeby kapusta po prostu lekko zwiędła i liście stały się bardziej elastyczne.
Ja liście parzę około minuty, półtorej minuty, zależy. Generalnie trzeba sprawdzać po prostu, czy są już dostatecznie giętkie w tej części białej. Ja będę jeszcze wykrawać oczywiście fragmenty tej białej części liścia, co pozwoli mi po pierwsze łatwiej zwinąć gołąbki, a poza tym czasami się tak zdarza, że po prostu kapusta bywa łykowata w tym miejscu i ciężko po prostu jest ją pogryźć. Więc lepiej się pozbyć nadmiaru. I za każdym razem, jak tutaj kapusta zostanie wyciągnięta, ja proponuję po prostu przelać ją delikatnie zimną wodą, co zapobiegnie procesowi dalszego gotowania się i po prostu spowoduje, że kapusta nie będzie rozgotowana. Teraz pora, żeby już odcedzić ryż. Kiedy ryż stygnie, ja mogę przygotować sobie jeszcze cebulkę, którą podsmażę. Trzeba ją dość mocno przesiekać, a następnie usmażyć po prostu na jednej łyżce zwykłego oleju rzepakowego najlepiej, ponieważ nie ma on jakiegoś mocnego zapachu i smaku. Rozgrzewam właśnie łyżkę tego oleju. Czekam tak długo, aż cebulka się po prostu zeszkli. Żeby nie tracić czasu, ja mogę sobie tutaj już przygotować składniki do sosu. Do sosu użyję sobie dzisiaj czerwonej cebuli, 500 ml passaty pomidorowej, czyli po prostu przecieru z pomidora. Następnie jednej łyżki koncentratu pomidorowego. Ja użyję troszeczkę cukru do posłodzenia sosu, ponieważ Nie podam Wam tutaj konkretnej ilości tego cukru. Ja mam tutaj cukier brązowy, to jest po pierwsze, on jest nieco mniej słodki, ale takiego używam na co dzień. Ilość cukru jest zależna przede wszystkim od Waszych preferencji smakowych, od tego, jak kwaśny jest przecier pomidorowy, czyli passata, oraz koncentrat pomidorowy. Z przypraw również do sosu będę używała soli, łyżeczki papryki czerwonej, tutaj mam oregano oraz pieprz. Również 5 kuleczek ziela angielskiego oraz 2 listki laurowe. No i kawałek przy okazji też. 100 ml śmietanki. A więc jak wspomniałam, mogę przesiekać sobie już do sosu czerwoną cebulę. Są jeszcze dwa składniki, o których Wam nie powiedziałam, a których będę używać w sosie. Jest to ząbek czosnku oraz jedna taka niewielka marchewka. Więc tak, ząbek czosnku należy przesiekać dość drobno. Marchewkę ścieram na tarce po prostu. To jest najszybszy sposób. Ona troszeczkę mi tutaj doda słodyczy w sosie, więc dzięki temu nie użyję takiej dużej ilości cukru. W międzyczasie cebulka już mi się tutaj fajnie zrobiła. Ja ją przesypuję od razu do miski, w której będę mieszała pozostałe składniki farszu. Do tej samej patelni ja dolewam jeszcze około łyżki, półtorej może oleju. I od razu przerzucam cebulkę do sosu. I nie będę już czekać tak długo z nią. Za kilka minut, kiedy ona dosłownie się lekko zeszkli, dodam marchewkę, ponieważ ona jest również dość twarda, a zależy mi również na procesie karmelizacji, dzięki której marchewka będzie po prostu słodsza. Ja już mam tutaj przestudzony ryż, który przesypuję do cebulki. Podobnie dzieje się z mięsem mielonym. No i pora na przyprawy.
Słuchajcie, no nie ma to jak nasze dłonie, jeśli chodzi o kwestię mieszania farszów, więc troszeczkę trzeba pobrudzić rączki i wymieszać całość bardzo dokładnie na spójną, taką zwartą masę. Do patelni takiej delikatnie zeszklonej już cebulki ja przysypuję marchewkę. I na niewielkim ogniu będzie mi się to smażyć kilka minut. Na sam koniec dodam czosnek, ponieważ czosnek, jak jest długo smażony, to lubi być gorzki. Ja chcę tego uniknąć. Dobrze. Teraz jest czas, żeby dorzucić czosnek. Ja go będę smażyć tutaj z wszystkimi innymi dodatkami około 3 minut, 2. Po prostu jak zacznie ładnie pachnieć, to znak, że pora dodać przecier pomidorowy. W międzyczasie ja tutaj sobie mogę już powykrawać te białe części, o których Wam mówiłam. Po prostu delikatnie je ścinam, tak żeby liść był taki w miarę równy z każdej strony. Nie musicie tego bardzo dokładnie robić, no ale to ułatwi zawijanie. Przytrzymujemy liść najlepiej z tej strony od tej zielonej części i po prostu tak jak przy filetowaniu ryby przeciągamy nim do samego końca liścia. I nie za głęboko, tak musicie to z wyczuciem zrobić, bo żeby nie przeciąć go do końca. Ja tutaj czuję, że czosnek pachnie super, więc przelewam przecier pomidorowy. Zdecydowanie teraz zmniejszam moc kuchenki, tak do minimum i pozostawiam tak sos przez chwilę, z tym, że możemy go najpierw sobie delikatnie przyprawić. Tak na samym początku właściwie. Więc dwa listki oraz wcześniej wymienioną przyprawy, a także koncentrat pomidorowy.
On musi się tutaj dość długo pogotować, ponieważ będzie... Ja lubię, jak on jest taki dość mocno zredukowany. Na sam koniec jeszcze dodam do niego słodką śmietankę, więc ona też rozrzedzi ten sos. Pora, aby zawinąć gołąbki. Więc do tak przygotowanej wcześniej kapusty na sam środek ja nakładam porcję farszu i nie może ona być przesadnie duża, ponieważ listek jest malutki. Musicie to sobie tutaj sami wyregulować, jak gdyby. Ja zwijam go w ten sposób, że najpierw zawijam delikatnie dwa brzegi, a następnie roluję, przechodząc do samego końca liścia. I znowu dwa brzegi. Tu dokładnie należy zwinąć listek po listku. Słuchajcie, no może jest trochę zachodu tu ze zwijaniem tych gołąbków, ale one są tak fajne przy jedzeniu. Dosłownie na 1-2 gryzy. To też zależy, znaczy wielkość generalnie też zależy od tego, jak dużą macie kapustę pekińską. Jeżeli wybierzecie sobie taką mega dużą, no to jasne, będzie Wam o wiele łatwiej. I ja proponuję, żeby jeśli nie robiliście gołąbków w kapuście pekińskiej, to żeby zacząć od takiej właśnie większej. To ułatwi bardzo zadanie. Pora teraz, żeby skontrolować, jak wygląda sytuacja na patelni z sosem. No, wygląda on już na bardzo zredukowany, w związku z czym ja mogę dodać tutaj śmietankę. I na sam koniec jeszcze musimy sprawdzić, czy jest on dostatecznie słodki, czy po prostu bardzo kwaśny. Jeżeli okaże się, że sos i jego konsystencja nie będzie Wam odpowiadała, możecie go rozrzedzić po prostu tym wywarem, który wypłynie z pieczonych gołąbków. Ja w tej chwili również rozgrzewam sobie piekarnik do temperatury 200 stopni i będę zaraz tutaj do niego wkładać gotowe gołąbki.
Na dno układam dosłownie kilka listków z kapusty pekińskiej, tak żeby po prostu ewentualnie gołąbki nie przywarły do dna. Gołąbki ja układam tutaj w naczyniu tak dość mocno jeden przy drugim. No i także posypuję je delikatnie solą. Tak myślę, pół łyżeczki około. Na wierzchu ja jeszcze układam kilka pozostałych liści tej sparzonej kapusty pekińskiej. Przykrywam i wstawiam do piekarnika. I cóż, żegnamy się z gołąbkami na około 45 minut. Moje są wyjątkowo malutkie, więc taki czas spokojnie im wystarczy, żeby się ugotowały i zapiekły. Teraz możemy wrócić do robienia sosu. On dusił się tutaj, redukował się przez około 30 minut, myślę spokojnie. Nie sprawdzałam czasu niestety dokładnie. Musicie go po prostu zredukować do takiej konsystencji, jaka Wam odpowiada. Jeżeli się okaże, że jest za gęsty na przykład, no to zawsze możecie dolać, mówię, albo wody, albo tego bulionu, który powstanie po prostu w wyniku pieczenia się gołąbków. Czyli ta woda plus sos, który wypłynie z gołąbków, da nam taki fajny akcent, który możemy również wykorzystać tutaj w sosie. Ja muszę go teraz spróbować, bo tak jak wspominałam na początku, no przeciery są przeróżne, jeśli chodzi o kwasowość, więc czas na cukier. Ja nie muszę wcale dosypywać bardzo dużo tego cukru. Myślę, że tak dosłownie pół łyżeczki. Tylko po to, żeby złamać delikatnie właśnie ten kwaskowaty smak. Ale dzięki temu, że marchewka fajnie się skarmelizowała, no i cebulka, one nadały takiej słodyczy sosowi. W związku z czym, no dla mnie jest ok.
45 minut za nami. Bardzo długie 45 minut. Bo jestem już mega głodna. To wszystko się jeszcze gotuje. Ale to dobrze. I teraz zobaczcie. W międzyczasie mój sos zgęstniał jeszcze bardziej. I on w tej chwili no tak sosu nie przypomina. Czyli konsystencja jest taka mało sosowa. W związku z czym ja tutaj sobie doleję troszeczkę tego wywaru spod gołąbków, tak żeby uzyskać bardziej płynną konsystencję. Ale generalnie ja lubię takie gęste sosy, po to tutaj dodawałam właśnie marchewkę i taką dość dużą cebulkę. No, żeby ten sos był taki mocno gęsty. Pora serwować gołąbki. Pamiętajcie jeszcze odnośnie sosu, że jeśli lubicie bardziej taką płynną konsystencję sosu, to zawsze można dodać tego wywaru spod gołąbków, żeby uzyskać no, odpowiedni stan, czyli może on być bardziej płynny bądź mniej. Zobaczcie te słodziutkie gołąbeczki, maluteńkie, po prostu ekstra. No i teraz jeszcze sosik. Słuchajcie, moi drodzy, moje danie naprawdę prezentuje się super. Wierzę, że takie gołąbki sprawdzą się na rodzinnej imprezie chociażby. Zobaczmy, jak wyglądają w środku. Myślę, że bardzo przyzwoicie. Wypróbujcie ten przepis. Uważam, że warto. Wydaje mi się, że takie małe gołąbeczki mogą zrobić furorę wśród gości i znajomych, na przykład na imprezie. Polecam, wypróbujcie. Życzę Wam smacznego.